Kontynuuję dzisiaj temat operacji walutowych. Będę dziś przedstawiać zagadnienie związane z powstawaniem różnic kursowych na rachunkach bankowych. W poprzednich filmach dotyczących operacji walutowych opowiadałam o rozrachunkach walutowych, a dzisiaj o tej drugiej stronie, a mianowicie o tym, co się dzieje na rachunku bankowym walutowym, ponieważ tam również powstają różnice kursowe, czasami to są bardzo duże kwoty i stanowią one jak najbardziej podstawę, opodatkowania. Zagadnienie jak zawsze oczywiście prezentuję w arkuszu kalkulacyjnym, który symuluje ewidencję księgowań w programie komputerowym, czyli dla osób, które dopiero się uczą, to jest taka najlepsze środowisko nauczania z uwagi na to, że w sposób taki analogiczny prowadzimy ewidencję księgową. Jest tutaj miejsce na podstawowy raport księgowy, jakim jest zestawienie obrotów i sald. On tu się generuje automatycznie. Nie trzeba tu nic wprowadzać. Wszelkie księgowania są przechwytywane od razu tutaj w odpowiednie komórki. Mamy też odrębny plan kont, tak jak w programach komputerowych, który spokojnie można sobie rozbudowywać w razie potrzeb, zmieniać. Jest od razu widoczny tutaj na liście, widoczne są konta. Ja to o tym wszystkim opowiadam w tych wcześniejszych filmach. Jest jeden nawet poświęcony tylko i wyłącznie temu narzędziu. Ktoś, kto by bardziej chciał więcej się dowiedzieć, bardziej szczegółowo o narzędziu, to pod filmem jest link do mojej książeczki. Ona akurat jest bardzo tania. Nauczanie rachunkowości przy pomocy Excela. Jest też link do drugiej książki wydanej przez wydawnictwo Beck, już droższej, ale ona nie tyle opowiada o narzędziu, o tym arkuszu kalkulacyjnym, jak już wyjaśnia zagadnienia z rachunkowości, czyli wykorzystuje tylko to narzędzie, a jest takim elementem, może być elementem nauczania, czy to dla samouków, czy dla osób, które prowadzą zajęcia. No ale wracając do zagadnienia różnic kursowych na rachunkach bankowych. Przedstawię to za pomocą przykładów, bo wtedy najlepiej można zrozumieć. Powiedzmy, że 15 września wpłynęły pieniądze nam na rachunek bankowy. Tu jak widać wprowadzam datę operacji, a w tabelce, która została tutaj dodana specjalnie na potrzeby wyjaśnień związanych z operacjami walutowymi, od razu pojawia się data o jeden mniejsza, tak? Czyli zgodnie z przepisami, jeżeli nie mamy dla operacji walutowych, jeżeli nie mamy kursu bezpośrednio wskazanego, wówczas Bierzemy średni kurs NBP z poprzedniego dnia roboczego. Tutaj to, że to się tak pojawiło automatycznie, jest wynikiem tego, że tu w tych komórkach, gdziekolwiek kliknę, są formuły i to one powodują, że Excel wie, co ma wyświetlić. Tak jak już też wcześniej wspominałam, wszystkie formuły tutaj w tym narzędziu są na wierzchu, można sobie je analizować, podglądać. Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek pytania, zapraszam, piszcie pod filmem, zadawajcie pytania, obiecuję, że na każde odpowiem. Jeżeli dodam jeszcze tutaj walutę, w jakiej dana kwota wpłynęła, to kurs, jak widać, od razu automatycznie został pobrany, też za pomocą formuły. Powiedzmy, że wpłynęła nam kwota 4600 na konto. 4600 oczywiście euro, bo tu już to wskazałam. Jeżeli wpłynęło coś nam na konto, to zawsze księgujemy po stronie winien. I w tym momencie na konto, nie mówię o koncie księgowym, ale na konto rachunku bankowego, czy tam do kasy, mówię o pieniądzach, tak? Jeżeli coś dostajemy, to księgowanie jest zawsze po stronie winien. Oczywiście zgodnie z ustawą o rachunkowości nie mogę zaksięgować tych 4600 euro, tylko muszę je przeliczyć po kursie, który obowiązuje dla danego dnia i dopiero wówczas mogę zaksięgować. Czyli znakiem równości zaczynam formułę, klikam na tą komórkę z kwotą walutową razy kurs i otrzymuję odpowiednik tej waluty w złotówkach. Tutaj jest informacja, że jeszcze dekret jest błędny, ponieważ zgodnie z zasadą podwójnego zapisu muszę po drugiej stronie również zaksięgować tą kwotę. No tutaj te pieniążki przyszły jako należność, rozliczenie należności. Ktoś od nas coś kupił i teraz nam zapłacił i stąd te pieniądze nam się pojawiły. Mamy już. Różnica kursowa jeszcze nie powstaje. Zresztą na rachunku bankowym różnica kursowa nigdy nie powstanie po wpływie pieniędzy, bo wtedy nic się nie dzieje. Dopiero jak zaczynamy wydawać te pieniądze, to dopiero wtedy różnica kursowa w porównaniu dwóch kursów, kursu wydatku i kursu wpłynięcia pieniędzy, dopiero powstaje. No i zobaczmy teraz, powiedzmy, że kilka dni później, 19 września, płacimy my z kolei za jakieś zobowiązanie. Mieliśmy wcześniej jakąś fakturę, zobowiązanie, dysponujemy w tej chwili już pieniędzmi, wobec czego ja mogę zapłacić. Tutaj dam konto zobowiązania, takie umowne bardzo, ale zobowiązania, czyli ja reguluję swoje zobowiązanie, tym razem te pieniądze wydaję, czyli będę księgować na rachunku bankowym po stronie ma. Dodajmy sobie tu walutę. Kurs waluty już jest pobrany. No i teraz wydaliśmy 810 euro.
Jak widać, kurs spadł, czyli no, nie da się ukryć, że straciliśmy, tak? No bo jeżeli my mamy jakieś waluty, tak jak mówiłam, jeżeli kurs spada, no to one nam realnie tracą na wartości, jeżeli kurs rośnie, to zyskujemy, zarabiamy, mówiąc kolokwialnie. Więc ja w tej chwili zaksięguję ten wydatek. 8 waluta razy kurs obowiązujący danego dnia i tutaj zobowiązanie rozliczamy. Oczywiście tu w kontekście tych rozrachunków też powstają różnice kursowe, ale ja o nich opowiadałam na filmach wcześniejszych, wobec czego ja już o tym tutaj nie będę opowiadać. Jak ktoś chciałby mieć pełną wiedzę, to zapraszam do tamtych filmów wcześniejszych. I tutaj tak, różnica kursowa jest księgowana tego samego dnia, kiedy powstała, czyli ona powstaje w momencie wydatku, wypłaty tych pieniędzy. I tak jak mówiłam, kurs spada, to my tracimy. Jeżeli tracimy, no to mówimy o ujemnej różnicy kursowej, czyli o koszcie, jeżeli z punktu widzenia księgowości, tak? Czyli ja tu zerknę na plan kont, co my tu mamy w obszarze kont, na których będziemy te różnice księgowe, różnice kursowe księgować. Mamy przychody finansowe, mamy koszty finansowe, one tu są podzielone na koszty finansowe KUP i NKUP. KUP to są koszty uzyskania przychodu, NKUP to są koszty niestanowiące kosztów uzyskania przychodu. Tutaj ten podział nastąpił na potrzeby wyjaśnienia zagadnień związanych z fakturą polską w walucie. Zapraszam do tamtego filmu, jak ktoś chce temat zgłębić. W tym wypadku ja sobie pobiorę tutaj te 755,1 koszty finansowe KUP. No bo mówiłam o tym, że kurs spadł, więc myśmy stracili. Jeżeli straciliśmy, to mówimy o ujemnych różnicach kursowych, czyli kosztach. Więc już wiem, na jakie konto będę księgować. Ja tutaj może, oczywiście tutaj w powiązaniu z kontem bankowym. Może jeszcze wyjaśnię jedną rzecz. Wrócę na chwilkę na plan kont. A mianowicie taką, że dla różnic kursowych księgowi bardzo często, jeżeli nawet nie zawsze, jeżeli nawet użyję słowa zawsze, o tak będzie lepiej, księgowi zakładają odrębne konto analityczne, czyli pod przychodami finansowymi tam mamy jakieś analityki typu odsetki, jakieś tam, przepraszam, inne analityki, ale też właśnie jedną z analityk jest różnice kursowe dodatnie i pod kątem koszty finansowe mamy którąś tam z analityk różnice kursowe ujemne. Ja tutaj w tym planie kont celowo nie zakładam takiego konta różnice kursowe, bo te osoby, które się dopiero uczą, tam sobie zakodują, aha, to księgujemy na różnice kursowe. I potem jak będą miały wytłumaczyć, czym te różnice kursowe właściwie są, w jaki sposób je kwalifikujemy, czy one należą do podstawowej działalności gospodarczej, jest to podstawa, czy to jakieś, czy pozostałe operacyjne, czy to właśnie są finansowe, Więc ja tu pozostawiłam te przychody finansowe i koszty finansowe, tak żeby właśnie osoba, która dopiero wchodzi w temat, sobie na trwałe powiązała to, że różnice kursowe dodatnie to są przychody finansowe, a różnice kursowe ujemne to są koszty finansowe. To tylko tyle słowem wyjaśnienia. I teraz w jaki sposób ja sobie ustalę tą kwotę. Więc tą kwotę waluty, którą wydaliśmy, mnożę sobie przez różnicę, przez kurs, po którym te pieniądze do nas weszły. I od tego odejmuję, u góry proszę spojrzeć, formuła się buduje, znowu kwota, którą wydatkowaliśmy po kursie, po którym została wydana, tak? I to jest, oj, coś mi tu nie wyszło, bo to musi być mniejszy, momencik. Aha, tu nie pomnożyło mi się, momencik. L6 to jest, jeszcze skasuję jeszcze raz. Znak równości, zaczynamy formułę, czyli kwota wydatkowana razy kurs, po którym ta waluta u nas się pojawiła na rachunku bankowym, minus kwota wydatkowana razy kurs, po którym wydaliśmy ją. O, i teraz już jest lepiej. Czyli mamy złoty 54 w złotówkach mniej niż mieliśmy w dniu zakupu. Ale zobaczmy, co się stanie, kiedy troszeczkę później jakąś operację będziemy przeprowadzać. Powiedzmy, że 30 września. Zobaczmy, jaka będzie wtedy, jaki kurs. Tu nam się podpowiedział 29 euro. No i tutaj widzimy, że ten kurs znacząco podskoczył do góry, czyli jeżeli kupiliśmy, znaczy wpłynęły nam na rachunek po kursie 4,7195 zł waluty, a dzisiaj mamy 30 września wartość tych walut według kursu 4,8637 zł, no to ewidentnie ta wartość w złotówkach nam wzrosła, czyli będziemy mówili, jeżeli wyciągniemy sobie w tym momencie te pieniądze z rachunku bankowego, no to już będziemy mówili na pewno o różnicy kursowej dodatniej, czyli o tym, że zarobiliśmy, będziemy to księgowali na przychody finansowe. Powiedzmy, że jakiemuś innemu dostawcy ja reguluję zobowiązanie, czyli wydaję te pieniądze. Tu mamy konto bankowe, czyli jeżeli wydaję, to z tej strony i powiedzmy, że tym razem wydawaliśmy 1500 euro. Wobec czego weźmiemy tą kwotę w walucie razy kurs, no i po drugiej stronie musimy też to przenieść.
To jest księgowanie wypłaty z banku w dniu 30 września, ale w przeliczeniu na złotówki. I teraz, jeżeli kurs wzrósł, to zarobiliśmy. No to będziemy mówili o dodatniej różnicy kursowej i ona jest naliczana od razu w dniu wypłaty. Czyli mamy teraz, tam było chyba 751, jeżeli przychody finansowe, tak, no tutaj konto bankowe, bo to na nim księgujemy te różnice kursowe. Dobrze. Jeżeli mówimy o przychodach, to zawsze księgujemy je po stronie ma. Jak policzymy te przychody? No analogicznie jak przed chwilą, czyli kwota wydatkowana razy kurs minus kwota wydatkowana razy kurs. Jak widać, jest to już dość znacząca kwota. To już jest 216 zł, to już nie jest takie byle co. A jeżeli byśmy jeszcze większe kwoty wydawali i ten kurs by jeszcze bardziej skoczył, wiemy, że kiedyś przecież były kurs waluty to był 4 zł 10 groszy też w takiej wysokości, więc tutaj na pewno spore kwoty muszą się pojawić. Ale ja bym chciała jeszcze pokazać, opowiedzieć o jednej rzeczy, natomiast mianowicie o metodzie FIFO bądź LIFO. Jeżeli chodzi o waluty na rachunku bankowym, to jak widać, one wpływają tak zwanymi transzami, czyli każda kwota waluty ma do siebie przyporządkowany jakiś kurs waluty i później jak wydatkujemy, to musimy się trzymać pewnej zasady. Nie wolno nam tego zmieniać, tylko musimy to opisać w polityce rachunkowości i stosujemy tu zasady podobne jak w magazynie zwykłym, czyli LIFO, last in, first out, czyli pierwsze weszło, ostatnie wyszło, albo FIFO, czyli first in, first out. Pierwsze weszło, pierwsze wyszło. LIFO i FIFO. Najczęściej stosujemy FIFO, bo ona jest taka uporządkowana. I teraz ja zaprezentuję kolejny wpływ. Powiedzmy, że 1 października, nie wiem, czy to nie była w niedziela, czyli bym trochę ściemniała, zaraz zobaczmy. Oj, tutaj nam się zgubił, bo ja zamiast października wpisałam 101 i formuła mi od razu daje znać, co ty piszesz. Dobra, 1 października nie była niedziela, bo widać, że wziął sobie ładnie 30 września. Przeniosę to tutaj. I mamy, z ciekawości zerknę, co to był 1 październik, jaki to był dzień. Sobota. Aha, no powiedzmy, że no właściwie w sobotę to nie bardzo mogłyby wpłynąć pieniądze, trochę to jest oszukańskie, więc ja zrobię może ten sam dzień, żeby już tak nie robić takiej Bajki. Dobra. Tu zwracam uwagę, jak wygodnie jest właśnie przenosić te daty za pomocą formułki, bo jeżeli coś poprawiam, to od razu mi się poprawia ten dolny wiersz odpowiadający danej operacji gospodarczej. No dobrze, powiedzmy, że nam tym razem znowu wpłynęły pieniążki od jakiegoś drugiego kontrahenta 201, 2. Jakiś drugi, inna należność, zapłacił nam i nam te pieniążki tutaj wpłynęły w euro, tu po tym dużym kursie. Powiedzmy, że nam wpłynęło 300 euro. Już wiemy, jak to przeliczyć, czyli jeżeli wpłynęło, to po stronie winien kwota waluty razy kurs i po drugiej stronie z rozrachunkiem. Tutaj, tak jak mówiłam wcześniej, oczywiście w kontekście tego rozrachunku nam się naliczy też różnica kursowa. I teraz zauważmy, że tutaj w tej tabelce mamy może tak, dwie transze. Ja je tu zakoloruję, żeby było widać. I mamy dwie transze na rachunku bankowym. Czyli mam pierwszą transzę z 15 września 4600 euro i drugą transzę 3100 euro z dnia 30 września. Jak widać, różne kursy walut są przyczepione, że tak powiem, dowiązane do tych kwot walutowych. I teraz tak, ile myśmy wydali? Wydaliśmy w tej chwili 810 i 1500. Tu na dole Excel nam zlicza, to jest 2310. Tyle mamy jeszcze na rachunku z tej pierwszej transzy. Czyli jeżeli ja teraz będę <clears throat> płaciła, powiedzmy 3 października, 3 października będę płaciła komuś tam, płacę jakąś kolejną fakturę, wezmę specjalnie jakiegoś tam inne zobowiązanie i płacę, czyli tu najpierw przeliczam po prostu po tej zwykłej, z tego dnia obowiązującego kursu walut. Ja tylko chcę pokazać, jak różnicę kursową w takiej sytuacji liczymy, kiedy mamy więcej niż jedną transzę, a tych transz może być bardzo dużo. I tutaj w tym się poruszać to naprawdę czasami jest trudno, więc no, programy komputerowe z reguły mają obsługę tych ruchów walut na rachunku bankowym, ale gdybyśmy mieli program jakiś tańszy, który tego nie ma, no to musimy sobie sami radzić. Więc ja tutaj tylko poglądowo pokazuję, jak to policzyć, ale warto sobie na przykład jeszcze w Excelu dorobić jakąś tabelkę, która będzie śledziła, tak, jakie mamy stany walut i tak dalej. Dobra, wydajemy teraz. A, jeszcze nie napisałam, ile wydaliśmy. No powiedzmy, że tym razem wydaliśmy 520 euro i sobie je tutaj księgujemy, bo wydaliśmy, czyli kwota razy Waluta, tu przenoszę na drugą stronę i teraz tak, jeżeli ja wydaję 520 euro, a mam w tej chwili wydane 2310, czyli z tej pierwszej transzy jeszcze nam zostało 2290, czyli spokojnie wystarczy mi z tej pierwszej transzy jeszcze na 520. I to już nie tylko o to chodzi, że mi wystarczy, tylko chodzi o to, że ja muszę tak długo wydawać tą transzę, aż ją wyczerpię i dopiero wolno mi przejść do tej kolejnej transzy. W związku z tym, jeżeli liczę różnicę kursową, tutaj mamy ten kurs też wyższy, czyli znowu będę mówiła o przychodach, co dla nas nie jest w sumie fajne, w tym sensie, że będę musiała od tego zapłacić podatek, od tego przychodu finansowego. Tego samego dnia liczymy tą różnicę kursową, więc ja sobie tutaj tą datę przeniosę. Różnica kursowa <clears throat> i tu mamy 7, 5, 1. Coś te konta syntetyczne się tu buntują. Przychody finansowe. I teraz, czyli różnicę kursową liczymy w taki sposób. Kwota waluty razy kurs, po której była wydatkowana. To znaczy tutaj, jeżeli chodzi o kolejność, to wszystko zależy od tego, czy ja się jakimś schematem kieruję, czy liczę indywidualnie. Bo jeżeli się trzymam jakiegoś schematu, że zawsze ten kurs wcześniejszy wezmę, a potem ten późniejszy, to raz mi będzie wychodził plus, raz minus. I on będzie właśnie o tym mówił, czy mamy dodatnią czy ujemną różnicę kursową. Natomiast jak ja się skupiam tylko na konkretnej operacji, to ja sama widzę, że tu jest wyższa, a tu niższy, wyższy, niższy kurs, więc zaczynam od tego wyższego właśnie, żeby mieć plus, a nie minus, bo ja już po odpowiedniej stronie konta stoję, na odpowiednim rachunku, na odpowiednim koncie księgowym. Więc tutaj wszystko zależy od podejścia do wyliczeń. I oczywiście ta sama kwota minus i sięgam do kursu transzy, która jeszcze się nie wyczerpała. I tak długo będę no coś tu naknociłam, bo to nie może być taka duża. Coś tu, a bo tutaj zamiast mnożyć, to odjęłam. Jeszcze raz. Kwota razy kurs, odjąć, kwota razy i kurs transzy, z której korzystam, żeby zapłacić. Tym razem różnica kursowa wynosi 78 zł. Nie jest może jakaś szalona kwota duża, no ale jednak. I jeżeli teraz Przychody finansowe i po drugiej stronie księgujemy rachunekbankowy. Dekret OK. Także tutaj też trzeba znać tą zasadę, z którego, w jaki kurs ma być wykorzystany do wyliczenia różnicy kursowej. Zawsze musimy się kierować tym, jaką metodę przyjęliśmy w rozliczaniu walut na rachunku bankowym. Tak jak mówiłam, FIFO bądź LIFO. I trzymamy się konsekwentnie przez cały rok. Nie możemy sobie w ciągu roku zmieniać, albo nie możemy też w zależności od zapłaty wybierać <clears throat> sobie dowolne te kursy, żeby na przykład manipulować w różnicy kursowej, bo zobaczmy, jeżeli ja trzymam się żelaznej zasady wpisanej do polityki rachunkowości, że rozliczam metodą FIFO, czyli pierwsze weszło, pierwsze wyszło, więc sięgam do tego kursu tutaj, tej transzy, która jeszcze jest niewyczerpana. Natomiast jak ja bym sobie tutaj kombinowała i nie trzymała się tej zasady, to ja mogłabym sięgnąć do tej transzy i tutaj ta różnica kursowa była znacznie mniejsza, bo tutaj skok kursu był zupełnie, niech ja spojrzę, tu mam 86,98, podskoczył, no troszkę podrósł, ale na trzecim miejscu dopiero. Więc ta kwota by tu była mniejsza, co by się przełożyło na podatek, że byłby mniejszy od podstawy mniejszej. I to jakby nas na czymś takim złapali, to moglibyśmy mieć niestety, ale przykrości. Także miejmy na uwadze to, że różnice kursowe na rachunkach bankowych powstają. Czasami to są bardzo duże kwoty, tutaj te 200 zł to jeszcze niewielka, ja widziałam dużo większe. Jeżeli potem zobaczmy tutaj od strony tej zakładki 700, ja tylko przychody zobaczę. W tej chwili mamy 294 na podstawę opodatkowania i w rachunku zysków i strat wykazujemy zawsze saldo. Czyli niech ja spojrzę tak, weźmy sobie i przychody, i koszty i w tym momencie, jak widać, no te przychody bardzo przeskoczyły, bo kosztów mamy tylko złoty 54. Saldo na różnicach kursowych wynosi 292 zł 92 grosze, czyli od tego trzeba zapłacić podatek. Temat ważny. Zapraszam do te osoby, które się uczą, żeby sobie poćwiczyły tą umiejętność, bo warto ją znać. Tak jak mówiłam, nie wszystkie programy księgowe mają automatyczne wyliczanie tych różnic kursowych na rachunkach bankowych. Zapraszam na następne moje prezentacje. Jeszcze będę chciała opowiedzieć o imporcie w operacjach walutowych, a potem już na pewno jakieś inne tematy związane z rachunkowością.